Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Um, I też mm, mam nadzieję, że Wam minęły święta bardzo miło, spokojnie, że był mokry śmigus dingus. <laughs> No dobra, przechodzimy do oglądania. Cicho, tablecie, tylko mi tutaj nie dzwoń teraz. Ym, no to tak, zrobiłam sobie budzik, aby mnie obudził. <clears throat> Tak wiecie, trochę wcześniej, bo dzisiaj jest śmigus dingus. No i muszę się przygotować, bo będzie, bo będzie ostra jazda. No dobrze, coś takiego... Hmm, może ubiorę sweter, ugotuję się w świecie. Coś takiego idealnego na śmigus dingus. Założę sobie płaszczyk, ale mam płaszczyk na dole, więc muszę się szybko wkraść. Chodź, chodź. A, i mam jeszcze psikadełka. W sensie... Znaczy ja nie mam psikadełek, tylko mam pistolety na wodę. Ech, no dobrze. No dobrze. Teraz musimy pójść na dół po ten płaszczyk. Cicho, kocie, bo jeszcze mnie zdradzisz. Ogólnie nie wiem, czemu te ryby się świecą, ale nieważne, olejmy to. Dobrze. Mm, mama kupiła mi taką czapkę, bo stwierdziła, że czasami jeszcze się w wiosce przyda. No, tylko że Jagoda też ma płaszczyk, więc muszę jej to schować gdzieś. Hmm, pytanie gdzie? Już wiem, do szuflady. Tu nikt nie zagląda. A sama sobie wezmę ten płaszczyk. Czapki nie potrzebuję. A, jeszcze parasolkę może wezmę. Przygoda też ma parasolkę. Nie, to bez parasolek. <clears throat> Biorę to i idę z tym na górę. Oj, już się robi dzień, zaraz Jagoda będzie pewnie wstawać. A nie, przecież Jagoda nie umie, nie lubi rano wstawać. Chociaż w sumie to nie wiem, ona ma jakieś takie... Raz jej się chce, a raz nie. O, zapomnieliśmy wyłączyć telewizora. A jak coś, to dziadkowie już pojechali. A tych ciastek nadal nie zjedliśmy. Nie ma problemu, ja się nimi zajmę w moim pokoju. Dobra. Pewnie mama każe nam się bić na dworze. Co tu się wydarzyło? Nieważne, tego nie było. A tutaj jest moja rodzina kacek. Chodźcie ze mną, kacki. Cicho bądźcie. Wychodźcie tu. No i jeszcze ty, mamo kaczko. Dobra. Nastraszymy tymi kaczkami Jagodę.
Dobra, odłożę tą piżamę. Kurczę, te kaczki mogłyby przestać skakać. O nie tyle, co budzę mamę. <sighs> Dobra. Ogłaszam posiedzenie. Zapraszam wszystkich. Oj, nie ma miejsca dla... Nie ma miejsca dla pani kaczki. Chwilka, chwilka, chwilka. Niech duże kaczki usiądą razem tu, a małe tu. No i wszyscy mają miejsce. Ale ciasteczka zjem tylko ja, no bo wy nie możecie, bo się zatrujecie. Spokojnie, nie będzie mnie brzuch bolał. No to tak, kaczki, słuchajcie mnie, małe kaczki. Hmm. Małe i duże kaczki. A już nie, najpierw duże kaczki biegną do pokoju Jagody. Mhm. I zaczną jej skakać po łóżku. A później wy uciekniecie szybko i daj, damy jej pół minutki spokoju, tak żeby mogła zobaczyć, która godzina, żeby już się uspokoiła i pomyślała, że to jej się przewidziało. A później wejdą małe kaczki <clears throat> i zaczniecie ją dziobać po głowie. No, to plan jest chyba jasny. A ja w tym czasie, a kotek mi powie, kiedy cała akcja się skończy. No i ja po tej akcji wejdę z moimi pistoletami. Bańki czy woda? Hmm. Dobra, wezmę obydwa. Wszystko, wszyscy wszystko wiedzą? Ale najpierw obudzę sobie rodziców. Poczekajcie tutaj na mnie, bo mama mi nie pozwala tych kaczek w domu trzymać. A, jak to będzie się mama spisać, to nie wiem, schowajcie się w skrzynce na ubrania, okej? Kaczki w sensie, kot może zostać. Dobra. Śmigus, dinguś, wstawajcie, śpiochy. Śmigus, dinguś. Ha, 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 śmigus, dinguś. Matko Bosko, Aliwka, czemu nas chrapiesz? Kurczę, jak my sobie śpimy. No bo dzisiaj śmigus, dinguś, lany poniedziałek. Ach, no tak, no przecież, no dobra. Nie nalałaś tak dużo, to, to wyschnie. Mm, chyba muszę sobie przeczytać te okulary. No, mi by też się w sumie przydało. Dobra, idę obudzić Jagodę. <clears throat> Dobrze, że kaczki umieją latać. Yy, to coś było, czy mi się wydawało? Nie, ja nic nie widziałem. Hmm. Dobra. To ubierzmy się. A może dzisiaj... Jest trochę za ciepło chyba na to. Racja, dzisiaj to. Tak luźno w miarę. Dobra. Okej, teraz ty. Mm, może to jest dzisiaj mega ciepło. Gdzie odłożyłaś piżamę? No tutaj. Dobra, no to chodźmy już na dół. O nie, Oliwka zablokowała windę. No to musimy chwilę poczekać. Okej, wszyscy wszystko pamiętają? Dobrze, to lećcie. Ale cicho, miale. A, a, fuj, idźcie ze mnie, fuj, co to w ogóle, co to robią kaczki? Och, och, to było dziwne. Chyba jakiś paraliż senny. Dobra, wracam do spania. Bardzo dobrze sobie poradziłyście, chodźcie. Cicho! Jeszcze chwila, małe kaczki. Dobra, już chyba się <clears throat> odgluźgotała. Możecie iść. Ciep, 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 ciep. Ała! Co mnie tak... Ała, jak to boli! No nie, znowu jakieś kaczki. Idź mi z mojego łóżka, fuj! Won z mojego łóżka i z mojego pokoju też. Nara, idźcie sobie już. No już, sio, sio, sio. Wracam do spania po raz trzeci. Okej, teraz ja wchodzę do akcji. Chowajcie się tam czy coś. <laughs> Śmigus dingus, Jagoda. Śmigus dingus, halo, wstajemy. Bo, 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 bo. Śmigus dingus. Śmigus dingus. A, Oliwka, jestem już praktycznie cała mokra. Dawaj mi to. Nie, nie dam. A! O. A no tak, ty się śmigus dyngus, pewnie te wszystkie incydenty zaplanowała Oliwka. O, jestem praktycznie cała mokra. Przebiorę się w to.
Ach, pchełka. Dobra. A ja jeszcze Oliwce pokażę. Bardzo dobrze mój, mój tutaj, moje zgromadzenie prosperuje. Bardzo dobrze spisaliście. No ale muszę być gotowa. Więc chodźcie ze mną. Chodźcie, przyjście. A tak, żeby rodzice nie zauważyli. Hmm. Oliwka, co tu robią kaczki? Oj. Yy, nieważne, tak nie było. Oliwka, co tu robią kaczki? No bo one się wkradły przez okno. Właśnie miałam je odnosić. No ja myślę. No nie, znowu nie pojedziemy. Life is brutal. No niestety, moi drodzy. Ale kacki muszą pójść na zewnątrz, bo mnie mama zesle. No dobrze, kaczuszki, bardzo dobrze się spisałyście. To idźcie do domku na drzewie. No. A, i możecie pisać imiona dla kacek. Ach, ogólnie jedna kaczuszka ma już imię i to jest o ta mała, z takimi oczkami przymrużonymi jakby. I ona ma na imię Liku. To jest dziewczynka, to jest tata, a to mama, a to jest chłopczyk Liku. Więc możecie pisać imiona dla kaczek. Ja jej zaraz pokażę. Tutaj rządzi. Biorę garnek i będę ją lała z garnka wody. I... Atak! A! Halo, lesie. No, siu, siu, siu. A, polałaś mnie. A masz, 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 a uciekam. A! Mama nam nie pozwala chodzić do domu śmigusa tyngusa. W sensie, jak jesteśmy z wodą. A masz. Nie, ty masz. A! Oddawaj. A. Hop. Ha, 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 mój plan się udał. Co? O nie, jestem cała mokra. O! Oliwka, zaraz ja cię tam wepchnę i masz. Ej, to był mój pomysł. Jak mam się kąpać w basenie, to tylko z tobą. No to włazisz. A masz. Siup, siup, siup. A!
A, a, a co to tam są za krzyki? Pewnie dzieci się leją wodą. No dobrze, no to może ugotuję nam jajka na śniadanie? Oliwka lubi je obierać, więc... E, gdzie jest garnek? O nie, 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 o nie, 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 nie. <clears throat> Dziewczyny! Jagoda, dlaczego ty masz garnek w ręce? Yy, no bo nie mam pistoleciku, tak jak Oliwka. A dlaczego jesteście w basenie? Eee, tak wyszło, już wychodzimy. No, przecież dzieci się super bawią. Ej, polejcie też mnie! Okej. Ojej, same dzieciaki w tym domu. Dobra, poczekam na mój garnek. A te rysunki to już chyba trzeba wyrzucić. Chociaż w sumie nie. Są takie ładne, że je włożę tu. Jak wam się podobał ten odcinek, dajcie znać w komentarzach. A, i bardzo dziękuję za te wszystkie nowe odcinki i za tyle subskrybentów. Ogólnie mam w planach zrobić Q and A, ale jeszcze nie wiem kiedy. No raczej jeszcze nie teraz, bo mam za mało jakby komentarzy, ale już możecie pisać pytania, jeśli jakieś macie. <clears throat> No i no. No i dziękuję za tyle, za tylu subskrybentów, naprawdę. Ja po prostu niedawno zaczęłam i już mam tylu subskrybentów. To jest naprawdę dla mnie czarna magia, jak szybko to się zmieniło. No i dziękuję też za wszystkie miłe komentarze. I też za nowe postaram się tutaj wkleić. No i co? Pa, pa! A i kto waszym zdaniem wygrał? Oliwka czy Jagoda? Napiszcie w komentarzach.